Dobrze?
Nie, bardzo niedobrze.
Jesteś zado- zadowolony z siebie? A nie, ależ masz te ringi w okularach.
Bardzo niedobrze. Święty Lepka.
<laughs> Święty. Słuchajcie, dzisiaj ma dwa mapety dzisiaj same, gdyż,
Tak lepiej może troszkę. Jurek wygonił z pokoju Kadzia.
gdyż Kadziu zrobił sześćdziesiąt pompek i padł o <laughs> osiemnastej. Nie wytrzymał. Zjadł, ka- zjadł kaczkę, nie wytrzymał.
Słabe jednostki muszą zginąć.
Słuchajcie, yy, tak wbijamy na szybko dzisiaj, bo taki dzień absolutnie spokojny, niewiele się działo. Lepka był na, na porannym treningu, no to to z misiem był.
Z misiem byłem.
Namagnesował troszeczkę. Jutro wywiady w naszym studiu, natomiast opowiadaj, Lepka, w takim razie, co się działo na treningu, jak po tym meczu, bo jeszcze...
Dziewczyny już nie chcą ze mną rozmawiać, tylko z misiem robią sobie zdjęcia. Po wczorajszych notach, słuchajcie, jest dramat.
Jest?
<laughs> Nie, nie ma oczywiście, żartuję.
Dlatego Kadziu <laughs> przysymulował.
<laughs> Ale Kadziu uciekł, zdes- zdezerterował.
Przysymulował.
Yy, nie, no jest fajna atmosfera, bo jestem zaskoczony, że mm, dziewczyny mimo nie najlepszego meczu z Bułgarią, co same przyznają, co same podkreślają, nastawiają się mega bojowo na Holandię na zasadzie nie kalkulujemy, nie zastanawiamy się, nieważne co się dzieje w drugiej grupie, yy, nieważne, że mecz z Bułgarią może był kluczowy dla naszego wyjścia, my chcemy wyjść, pokonać Holandię, potem będziemy mecz po meczu się zastanawiać co i jak.
No tak, no mówiłeś też, że uważają, że to nie jest ta Holandia, która jeszcze była kilka lat temu i że to jest zespół absolutnie w zasięgu naszej reprezentacji.
Tak.
Takie jest nastawienie. Jesteśmy...
Giovanni Guidetti poukładał drużynę, później oddał. To była Holandia, która potrafiła pojechać na igrzyska do Rio, która potrafiła zdobyć medal Mistrzostwa Europy, która potrafiła zająć czwarte miejsce na świecie. No a, ale od tego dwa tysiące osiemnastego roku przez te kilkanaście miesięcy troszkę się jednak zmieniła, kontuzje też miały na to wpływ, no i wydaje się, że te ostatnie miesiące nie są aż tak, aż tak rewelacyjne w wykonaniu podopiecznych Giovanniego Caprary.
No zobaczymy. Dzisiaj fajny mecz. Za kilkanaście minut początek. Yy, Początek Holenderki grają z Bułgarkami. Yy, Ja oczywiście nigdy nie, nie uważam, że te mecze korespondencyjne mają jakiekolwiek znaczenie. Ale no zobaczymy. Bułgarię na tle teoretycznie silniejszej drużyny niż Azerbejdżan na pewno.
Tak, słuchajcie, z tymi Niderlandami i Holandią to nie bądźmy hiperpoprawni. Ja jestem za tym, żeby nie przesadzać.
No nie, nie, ale też
O te Niderlandy chodzi o przede wszystkim o Netherlands, tak? Holendrzy zmienili sobie u siebie we własnym kraju, uznali, że angielska nazwa się źle kojarzy.
o angiel- tak, o angielską.
Nikt u nas nie mówi Bohemia, nikt u nas nie mówi Czekia, tylko Czechy i dlatego też nie przesadzajmy, w polskim języku jest nadal dopuszczalne słowo Holandia, także
Tak jest.
Jest to gdzieś tam oboczność.
Czyli nie Lepka, słuchajcie, Lepka nie lubi popełniać błędów.
Nie, nie o to chodzi, bo to nie jest błąd, tak? Natomiast no już też nie przesadzajmy, że nagle teraz zakazane jest w języku polskim słowo Holandia, no.
No, dla, ja mówię ciągle Holandia, bo jakoś mi nie wchodzą te Niderlandy.
No właśnie.
No, e, no i, i tak, e, poczekaj, ja miałem coś jeszcze, coś, bo za naszymi plecami jest Czechy, Słowenia jeszcze.
No.
I dlatego, dlatego dzisiaj tak króciutko, bo, bo naprawdę nic się nie działo.
dwadzieścia trzy dwadzieścia jeden Czechy.
Też był tylko ten trening. Aha, właśnie, bo wczoraj mówiliśmy, że z takim zamysłem redaktor Lepa nie rozmawiał z Natalią Mędrzyk, ale dzisiaj ruszył. <laughs> Dzisiaj ruszył, bo, bo jest ten wywiad. No to w takim razie, co mówiła Natalia?
No właśnie tak, mówiła, że, że zdaje sobie sprawę, że nie zagrała najlepszego meczu. Podkreślała, że to jest kwestia głowy, że jednak yy, fakt, że musi kryć całe boisko z Marysią, że taka jest taktyka, tak, zespołu, wpływa jakby, nakłada dodatkową presję na nią, że ona czuje, że, że, że to jest jakaś większa odpowiedzialność przed nią. No ale oczywiście, że jest optymistycznie nastawiona, że ona wie, że stać ją na lepsze spotkanie, że sobie radziła już w takich sytuacjach i, i będzie grała lepiej, że sobie poukłada to jak, jak należy. To myślę, że, że, że jedna ważna rzecz, a druga rzecz, że też zgadza się z tymi słowami pomeczowymi Joanny Wołosz, która dosyć krytycznie oceniła na pięćdziesiąt procent dyspozycję z Bułgarią naszy, względem naszego potencjału i, i ona się z tym zgadza, zagrały przeciętnie, w związku z tym jeżeli zagrają na swoim mniej więcej poziomie, na swoim pułapie, to, to są w stanie z Holenderkami powalczyć. Myślę, że ten mecz, który my żeśmy przed turniejem określali jako taki yy, kluczowy dla nas, ten jutrzejszy z Holandią, myślę, że urasta po prostu do takiego meczu trochę sprawdzianu, na co nas stać, jak trener poprowadzi drużynę, jakie ma on założenia taktyczne, czy wpuści troszkę zmienniczek, czy da troszkę od, oddechu, bo to też inaczej się gra mecz o wszystko, a takim meczem już na przykład będzie, zakładamy, półfinałowy, kiedy się przestało cztery dni w kwadracie i tylko trenowało, a inaczej kiedy się jednak powąchało parkiet i na przykład zagrało z czwartą drużyną na świecie.
Ten jutrzejszy z Holandią. Pytanie tylko, czy ma trener w planie.
No tak, tak, nie, no to ja tego nie wiem.
Rozumiesz, czy w ogóle ma, czy, czy, czy w jego jakby zamyśle taktycznym na te dalsze mecze jest w ogóle ruszanie tego zespołu? Czy nie uważa, że, że jednak ta szóstka wyjściowa jest po prostu na tyle mocna i mocniejsza od rezerwowych, że albo wygra ta szóstka, albo się utopimy.
Tak, tak, tak. Albo nie damy rady, tak. Ale też są, niezależnie od tego, są też tacy trenerzy, na przykład wielu Włochów, którzy nawet jeżeli uważa, że rezerwowi są nieźli, są dobrzy, mogą to tylko punktowo. Ja i tak jak gram szóstką, to szóstka to jest moja, to są moi najlepsi, a nawet ten jak byłby dziesięć procent gorszy, to jednak jest gorszy i ma tylko pomoc punktową.
Tak jest. Tak, no i dlatego tutaj, wiesz, my tam oczywiście żartowaliśmy, znaczy Lepka żartował, chociaż po głowie dostał, żeby zmieniał po pierwszym secie Malwidę Smarzek.
Tak, nie, nie.
<laughs> <laughs>
Dostałem dzisiaj od Malwiny, słuchajcie.
Ale fakt faktem, no to jest też tak jak Leon jest niezmienialny, no to w tej drużynie Malwina też jest niezmienialna. I ona, tak, no, no, no są dziewczyny niezmienialne i, i tak to będzie wyglądało i, i zobaczymy, na co nas stać.
I Asia Wołosz jest niezmierzona.
A ten turniej na razie pokazał, że nie ma zespołu, który jakoś w sposób znaczący przewyższa resztę stawki.
Absolutnie, absolutnie.
Rozumiesz, spodziewaliśmy się, że Turczynki mogą być o pół klasy lepsze od, od innych, ale Turczynki tutaj przywiozły dosyć taką siermiężną dyspozycję. Dzisiaj też miały trochę problemów.
W pierwszym secie, tak. A zobacz teraz, jakiej sytuacji są Turczynki, które wydawało się, że mają teoretycznie ciut łatwiejszą sytuację.
Eee,
Teraz tak, Turczynki dzisiaj straciły seta z Chorwacją. Belgia gra z Chorwacją, wygrywając, podchodzi do bezpośredniego meczu o wyjście z takim samym dorobkiem.
no. A, a, a Belgia przegrała, ale te dwa pierwsze sety o włos. W pierwszym prowadziły Belgijki czternaście do sześciu chyba, później dziewiętnaście trzynaście.
O włos. Biła się do końca.
Dały się dojść Niemkom. Więc tak, przed turniejem też y, mówiliśmy o meczu kluczowym z Holandią, bo, bo uważaliśmy, że z Niemkami jesteśmy w stanie stoczyć wyrównany bój, a, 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 już tak, a już z Turcją, no to wtedy wiadomo, być albo nie być, ale faworytem nie będziemy.
Nadal tak uważam. Trzeba się bić.
Natomiast powiem Ci tak, Ty nadal tak uważasz, tak, biorąc pod uwagę sportową formę, to Niemki wyglądają lepiej, nie tylko mówię o wyniku, ale biorę pod uwagę dwa mecze, czyli Niemki tutaj prezentują się lepiej od Turczynek, natomiast psychologicznie pewnie my będziemy no, lepiej reagować na reprezentację Niemiec. No i to jest to pytanie, które będziemy jutro naszym...
Choć też Turcja poza Turcją, poza Ankarą jest zupełnie inną drużyną.
Za... Inna, no też jest inna. No. Czyli ty nadal uważasz, że z Niemkami?
Półfinał.
Półfinał, wolałbyś.
Wolałbym z Niemkami półfinał. Ale to tylko takie moje przeczucie na podstawie ostatnich.
Czyli trzeba przegrać z Holandią.
Hmm, czyli trzeba przegrać z Holandią. No tak by wychodziło, ale my nie chcemy przegrać z Holandią, czyli schowajmy to wszystko do, do kieszeni.
Nie, dlatego nie, nie, dlatego, dlatego niech ten mecz się tak odbędzie. Z tego, co Lepka mówi, ja był, Lepka był na treningu, to, to będą nasze grały o zwycięstwo, żeby też no po prostu zagrać twardy mecz i zobaczyć rzeczywiście, gdzie my jesteśmy.
Ja myślę, że my nadal jesteśmy jednak taką drużyną, która potrzebuje każdego zwycięstwa, każdego zwycięstwa z wyżej notowanym rywalem, a takim jest Holandia. Każdego takiego nakręcającego się.
Jacek Nawrocki przy Prawdzie Siatki. Ta drużyna cały czas się rozwija i każdy mecz jest dla nas.
Nie, bo zobacz, jak ważne było dla nas zwycięstwo z Włoszkami na Mistrzostwach Europy.
No,
Wyobrażasz sobie tam porażkę? To był, to było zwycięstwo, które w ogóle tam cokolwiek dało. To był klucz do półfinału, tak? I
naturalnie, panie Marcinie, dlatego każde zwycięstwo jest dla nas teraz na wagę złota. W przeciwieństwie do, przechodzimy do, czyli jutro, jutro oczywiście od rana mecze, natomiast my studio osiemnasta trzydzieści, później mecz dziewiętnasta trzydzieści, Polsat Sport, odpalajcie. Natomiast informacje dzisiejszego dnia, no to jest porażka Serbów, tak, przeniesiemy się do Berlina, jesteśmy zresztą w Berlinie.
Serbia.
I Serbia tak naprawdę już jej nie ma, bo, bo trudno sobie wyobrazić, żeby, żeby Francuzi e, przegrali zero do trzech wysoko w punktach z bardzo słabą Holandią. E, mistrz...
trzy jeden Słowenia, tak? Tak to wygląda. trzy jeden Słowenia oznacza, że prawdopodobnie będziemy mieli półfinał turnieju też Słowenia-Francja. To też kolejna wiadomość.
Czyli jeśli Słowenia-Francja, czyli nie będzie znowu na igrzyskach albo czwartej, albo wicemistrza Europy, czyli może być tak, że mistrza i wicemistrza nie będzie na igrzyskach, co oczywiście nie jest tam żadną...
Może być tak, tak. A może być tak, że z całej czwórki tylko Polska pojedzie.
Tak jest.
Co też pokazuje, jaką imprezą były Mistrzostwa Europy dwa tysiące dziewiętnaście i do czego doprowadza F I V B i C E F.
No tak, no ale to już też nie, nie, oczywiście, no natomiast tak, Serbia nie jedzie jako mistrz Europy, yy, no ale miała dwa podejścia, no. Miała dwa podejścia do igrzysk.
No miała dwa podejścia, ale to każdy ma, miał dwa podejścia do igrzysk, ale rozumiesz, sezon był tak skonstruowany, że te podejście numer jeden było ważniejsze, podejście numer dwa jest ważniejsze niż Mistrzostwa Europy. I oni paradoksalnie wykorzystali moment, kiedy akurat i złapała ich forma, i, a nie oni złapali formę a, i zostali mistrzami Europy, tak?
No tak, no tak, tak.
No zobacz, że poza czwórką Mistrzostw Europy byli Włosi, Rosjanie, a my zajęliśmy trzecie miejsce, czyli z drużyny, które jadą właśnie do, do Tokio.
Ktoś słusznie napisał na Twitterze, ale, ale ktoś słusznie napisał. Tak, ale ktoś słusznie napisał na Twitterze, że zupełnie inaczej wyglądałyby Mistrzostwa Europy i pewnie zakończyłyby się inaczej wynikowo, jeśli to byłaby kwalifikacja olimpijska.
No. No właśnie o tym mówię, tak, dokładnie tak. No właśnie do czego doprowadza C E F, że Mistrzostwa Europy w przeciągu sześciu miesięcy masz pierwszy etap kwalifikacji mistrzo- yy, igrzysk, drugi etap i po środku Mistrzostwa Europy. I z tych trzech imprez Mistrzostwa Europy są najmniej ważne.
No najmniej ważne. Najmniej ważne. Yy, natomiast szacunek dla, tutaj zgadaliśmy, z, dla El Profesore Prandi, bo no słuchajcie, no wszedł, tak, zrobił najpierw czystkę personalną.
No tak, tak. Podziękował paru panom, powiedział, pakujcie się, będziecie oglądać igrzyska w telewizji.
Oczywiście Bułgarzy jeszcze nie są na igrzyskach, jeszcze muszą dwa mecze wygrać, choć no, wydają się teraz, wychodząc z pierwszego miejsca w tej grupie bez porażki, no to wcielają się w rolę teoretycznie faworyta, biorąc pod uwagę to, co się do tej pory na tym turnieju działo.
Ale powiem Ci, że jak miałbym nie awansować na Igrzyska Olimpijskie, to wolę sto razy bardziej tak jak Bułgarzy po niesamowitym horrorze z Brazylią w pierwszej fazie.
No oni już byli, słuchaj, Sokołow miał piłkę w górze już w tym turnieju e, interkontynentalnym na igrzyska.
Mieli piłkę na igrzyska.
Oni już naprawdę, i to, to przed własną publicznością w Warnie, oni tam już prawie byli.
Tak, tak, tak.
I też szacun, że wiesz, że się odbudowali i, i tutaj przyjechali naprawdę fajnie napakowani.
I to, to jest drużyna, która naprawdę pod tym względem może zaimponować. Wolałbym tak, niż tak jak Serbowie, którzy dostali zero trzy z Włochami w kwalifikacjach interkontynentalnych. Tutaj zero trzy od Francji i e, poprawiła im Bułgaria.
I, i tak się cieszę, że nas tam nie ma. <laughs> Dalej, dalej się cieszę, bo miała być rzeźnia i jest rzeźnia.
Straszne to byłoby.
My, my braliśmy Bułgarię gdzieś chyba na czwartym miejscu pod uwagę, jeśli chodzi o awans.
Tak, Bułgaria, Niemcy.
No a teraz no, te półfinały będą, będą bardzo ciekawe.
Straszne.
Bardzo ciekawe, ale my to znamy, znamy też Berlin, wiemy jak, jak to wyglądało wtedy.
Straszne.
Wtedy niewiele brakowało, a, a mistrzów yy, świata, tak? By nie było?
Mistrzów świata by nie było, tak, tak, tak. Mistrzów świata by nie było. Teraz mistrzowie świata będą, nie będzie mistrzów Europy.
No. To patrzyliśmy, Hiszpanów jeszcze nie było w, tych, w tych dwa tysiące ósmym w Pekinie, oni też jako mistrzowie Europy.
W dwa tysiące ósmym.
Wtedy lamentu nie było, no bo no, jakby Hiszpania też nie była jakimś wielkim faworytem, to była niespodzianka i nikt trochę za tą Hiszpanią nie płakał. E, dziś w drużynie Serbii grają jednak e, no, takie uznane marki europejskich klubów. No i to zawsze kibiców boli, bo i swoich fanów ma Atanasijević, i Sreczko Lisinac, i, e, i Kowaczewicz, Petrić, Iwowicz i tak dalej, i tak dalej.
Nie, bo to też po prostu dobra drużyna, tak?
No jest to dobra drużyna, ale e, troszkę odporności tutaj chyba zabrakło w tym meczu z Bułgarią.
Coś jest takiego, że to samo wydarzyło się cztery lata temu i coś jest w Serbach, że, że gdzieś potrafią wygrywać.
No,
Zobacz, wygrali dwa razy Mistrzostwo Europy w ostatnich kilku latach, wygrali Ligę Narodów, mają świetnych albo nawet fenomenalnych momentami siatkarzy, a jednak gdzieś Mistrzostwa Świata yy, nie potrafią zdobyć, a jednak gdzieś na igrzyskach w ostatnich dwóch edycjach nie będzie ich. No to to jest jakiś ból jednak.
no dziwne, dziwne. A zespół, który, który no ma fajną pakę grającą ze sobą od ładnych paru lat.
Popłynęli w dwa tysiące czternastym od Stadionu Narodowego, gdzieś tam tego zero trzy z nami i też nagle rozbili się w decydującym momencie w Turynie, gdzie grali fenomenalną momentami siatkówkę i nagle dostali od nas dwa razy mocno i, i, i coś się, coś się zablokowało.
No i tu też wydawało się, że tak, zdobyli to Mistrzostwo Europy, oczywiście ten turniej no, nie pod taką jakby wielką, wielką presją dla innych reprezentacji, ale grali fajnie. Dla Francuzów, wiesz, ograli Francję w półfinale w takim twardym meczu i, i wydawało się, że mają potężną pewność siebie, żeby pojechać na ten turniej i tu bo...
Tak. Przyszedł nowy trener, coś odblokował, co nie potrafił zrobić Grbić, tak? Wydawało tak się. A tymczasem przyjeżdżają i, i to zobacz, oni przyjeżdżają składem, gdzie masz tak, podstawowy zawodnik na ataku, podstawowy przyjmujący, podstawowy przyjmujący.
Tak, bez... Nie mieli problemów tutaj, kadrowych problemów nie mieli.
No to jakby wszyscy zdrowi, wszyscy grający.
No, ale dobrze, no słuchaj, no Ceco, jak ktoś mi napisze, że Ceco, <laughs> kto to Ceco?
Ceco. Sokołow.
Sokołow, no wielki gracz, to wiedzieliśmy i, i też ciągnie tą reprezentację niesamowicie. I tutaj dojdzie tak, będzie Bułgaria-Niemcy
Będzie Bułgaria, Niemcy, no.
w półfinale, nie?
Powinni, prawdopodobnie tak, prawdopodobnie tak.
No, no, to tak wiesz, Grozer kontra Ceco, bo Grozer ma rzeczywiście być gotowy na, na ten półfinał.
Chyba tak będzie. Chyba tak będzie. No jestem bardzo ciekawy, czy będzie gotowy. Ja to mówiłem, że ja nie wierzę, żeby on wytrzymał taki turniej tak napakowany meczami i oni muszą teraz zrobić wszystko, żeby go postawić. On musi wytrwać być może twardy mecz i następnego dnia znowu ewentualnie wstać i być znowu gotowym do, do gry. Potwornie trudne zadanie.
No ale dalej może się wydarzyć w takim turnieju wszystko. Bułgarzy nie mieli słabszego meczu na razie, a to się zdarza, a tutaj nie może się zdarzyć, więc, więc zobaczymy.
A to się zdarza zawsze.
Co tam jeszcze, Lepeczka? Hiciki jakieś?
Siedziałeś, siedziałeś w hotelu, przeglądałeś internet, otwórz mi oczy.
Oczy szeroko zamknięte. <laughs> Miałem, bo spałem.
Ty leniuszku jeden.
Nie, nic się nie działo. Tutaj nic się nie działo, tu jest cisza i spokój. Na razie tylko pozytyw, no. Bo też troszkę kadra jest taka jakby odcięta i, i też dobrze, że nikt nie przeszkadza jej, nie? Że, że
A wiesz, co teraz mi przyszło do głowy za ten twój pis? Mogą nam znowu zablokować film.
za pokój?
No.
A w, wobec tego, co się dzieje na świecie, tak?
Nie wiem, no ale kurde, ostatnio nam, słuchajcie, blokują filmy na YouTubie, bo YouTube yy, potrzebuje przeanalizować zawsze, jak coś jest napisane na, na koszulce. I nieważne właśnie, czy to jest pokój, czy to jest cokolwiek innego, miłość, love. Pamiętasz, miałeś kiedyś love.
Ale to jest odwrotnie, nie? E C, A E C, A E P, także to <laughs> będzie, będzie okej.
Miałeś kiedyś...
Będzie okej. E, no blokują rzeczywiście, tak, bo muszę przeanalizować, co jest napisane. E, pytacie o, o Kubiaka, no słuchajcie, my na razie tutaj jesteśmy trochę wyjęci zupełnie, ale no ten temat się tam przewijał, także jak się o tym mówi, to jest coś na rzeczy. Zobaczymy, jak będzie. Zresztą ten okres transferowy we Włoszech y, też będzie y, bardzo ciekawy, bo tam się dużo rzeczy będzie działo. Niektórzy zawodnicy muszą podjąć decyzję.
No ta łamigłówka, powiem Ci, układanka w Modenie, mając podpisanego Andersona, co zrobić na, w tym kwadracie Bednorz, ewentualny Kubiak, Anderson, Zajcew, N G P, który dogadany jest podobno z Modeną, to, to jest piątka potwornych gwiazd i potwornych skrzydłowych pod względem potencjału, to to jest taka łamigłówka, powiem Ci, że No warta każdych pieniędzy do rozwiązania.
No ale to tego, wiesz, to jest gra menadżerów, dobrze o tym wiemy, że to, że, że to, to musi być tak poukładane, żeby wszyscy znaleźli miejsce.
No, no to...
<laughs>
A jeszcze na końcu pani skarbniczka czy pan skarbnik w Modenie jeszcze znalazł.
Tak jest. Podobno jednak nie jest odwrotnie, tylko my widzimy <laughs> odwrotnie. Także jest jak jest. Jeszcze miałem coś do Was, ale to może już jutro na spokojnie, bo jutro, jutro sobie usiądziemy, już będzie późno na pewno po, po, po meczu z Holandią, skończy się mecz, zrobimy studio, wrócimy do hotelu i wtedy już mam nadzieję, że będziemy w półfinale, bo jeszcze nie jesteśmy. Walczymy cały czas o półfinał, mając w pamięci, że Azerbejdżan to jest ten ostatni mecz piątkowy, który zagramy grupowy. Jesteśmy w tym meczu zdecydowanym faworytem. Faworytem. To co, oglądamy Holenderki?
Koniecznie.
Słuchajcie, oglądamy Holenderki, przygotowujemy się do, do jutrzejszego meczu i, i bądźcie z nami jutro. A tu pogoda? No pogoda jak pogoda. No.
Pada, duża wilgoć, wiatry.
Pada dużo wilgoć, wstajemy wcześniej, e, o ósmej jeszcze ciemno, więc tak depresyjnie, do tego Kadziu śpi.
Dlatego zmienili nastrój.
Pozdrawiamy Cię, Kadziu, <laughs> bo mówił, że będzie oglądał.
Papa.
Hej.